Dwieście pięćdziesiąt kilometrów po pustyni, nie autem, lecz biegiem.
dwieście czterdziesty kilometr biegu przez piekło, przez piekarnik, zmaganie się z własnymi słabościami.
Pięćdziesięciostopniowy upał, suche powietrze i piaszczysta trasa tego zadania wcale nie ułatwiały.
Głównym założeniem Maratonu des Sables jest bycie samowystarczalnym, czyli jednym z największych trudności jest bieg z ogromnym plecakiem, w którym mamy wszystkie niezbędne rzeczy, które służą nam do przetrwania, czyli żywność na pustynię, która nam starczy na sześć dni, wszystko do spania, do rozpalenia ogniska, czyli tak naprawdę pełen survival. Nikt z zewnątrz nie może nam pomóc.
Maraton Piasków to ultramaraton, który już od pięćdziesięciu lat odbywa się na Saharze. Celem pokonanie granic własnych możliwości.
Bieg jest rozgrywany w skrajnie trudnych warunkach. Bałem się, że Łukasz się odwodni, że, że głowa tego nie wytrzyma, ale okazało się, że po prostu no, bardzo dobrze przygotowaliśmy się pod kątem taktycznym, pod kątem psychologicznym.
Pokonanie całej trasy zajęło dziewięć dni. Mimo zmęczenia, upału i licznych otarć, on nie poddawał się.
Główną motywacją byli uczniowie z mojego liceum i pokazanie światu, że niemożliwe nie istnieje, a szkoła nie może być miejscem tylko i wyłącznie nauki, ale miejscem, gdzie nasze dzieci każdego dnia uczą się pokonywać własne ograniczenia, limity oraz słabości.
Jest! dwieście pięćdziesiąt!
Sofia Wetriak, Aktualności.